Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Ten odcinek, jak i poprzedni, będzie składał się z dwóch części. Pierwsza część będzie dotyczyła aktualizacji, druga zaś będzie dotyczyła trwającej rozgrywki z numerkiem 6. Zanim przejdę do omawiania tematów, chciałbym standardowo prosić o subskrypcję tego kanału, zostawienia komentarzy i lajkowania. Dziękuję ślicznie za wsparcie tego kanału. Zatem lecimy z pierwszym tematem, to jest aktualizacja z numerkiem 6.51 i pierwszy punkt, poprawka. Ceny początkowe budynków zostały opisane, które są krotnością ceny za kolejny poziom. To jest zgłoszenie Chocimira. Ja przez moment, przyznaję się bez bicia, chciałem usunąć w ogóle jakby ten element, ale później uznałem, że nie pamiętam, coś tam w rozgrywce właśnie nastąpiło, że jednak ta wartość dobrze, że jest wyświetlana ze względu na to, że można policzyć sobie krotność naszej ceny i wychodzi nam dokładnie tyle trzeba. To jest dokładnie ta kolumna tutaj na środku, to są tutaj z gwiazdkami takimi pomarańczowymi, to są cztery wartości, to jest wartość początkowa każdego budynku i dokładnie o to chodziło. Także ten temat zostaje, jest opisany. Nie zostanie usunięty. Drugi punkt, nowość. Dodany został drugi film z pomocą pod tytułem Jak zacząć grać w Starą Waśń w zakładce edycja włości w Twojej chacie. To jest drugi film. Pierwszy to wiadomo, to było jak wygrać grę plebejską Bitwa. I tutaj może wejdziemy do Twojej chaty. Chwileczkę, to jest dokładnie o tutaj w tym miejscu. O, tutaj się ładuje właśnie ten film, jak zacząć grać w Starą Waśń. Oczywiście tych filmów z pomocy w tej chwili już jest zaprojektowanych chyba kolejne 3 albo nawet 4, jeżeli dobrze pamiętam. Także tych filmów w kolejnych aktualizacjach na pewno zostaną tutaj poczynione i dodane. Trzeci punkt, poprawka. Poprawione zostało pobranie myszką skrzyni Hanzy Kupieckiej, jeśli skrzynia została wylosowana przy naszym budynku. Tak, chodziło o to, że ostatnio skrzynia, <laughs> poprzednio zawsze była skrzynia losowana gdzieś tam w terenie. W tej chwili mieliśmy ostatnio właśnie, że ona została wylosowana blisko drogowskazu. No i niestety nasze budynki jakby przykryły tą skrzynię. Nie można było pobrać, można było tylko i wyłącznie na automacie. Ten temat został poprawiony. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Mam nadzieję, że wszystko będzie już w porządku. Czwarty punkt. Poprawka. Poprawione zostały limity budowy na warsztat i kamień runiczny. Było +1 do limitu. Tak, to jak wystartowaliśmy z tą rozgrywką, jeśli pocisnęliśmy właśnie z budową kamienia runicznego lub też warsztatu, to zamiast właśnie 10, czyli 10 poziomu tych budynków, to mogliśmy po prostu klepnąć na 11. Ten temat został poprawiony.
Dobrze, piąty punkt. Nowość. Do obowiązków w drogowskazie dodana została informacja, że nie osiągnęliśmy maksymalnego poziomu warsztatu i kamienia runicznego. Nie trzeba tu wyjaśniać, sprawa jest bardzo prosta. Akurat jest tak, że kamień runiczny i warsztat to są budynki na koksie, także warto je mieć i tu dla nowych graczy ten komunikat głównie jakby ten komunikat się pojawił głównie dla nowych graczy, bo starsza ekipa jakby wiedziała doskonale, że kamień runiczny i warsztat warto podciągnąć do maksymalnego poziomu, no ale ten komunikat się pojawił i będzie chyba czytelnie i nowi gracze też będą mogli to pocisnąć. Szósty, poprawka. Jeśli znajdziemy uszkodzony skorpion w zwiadzie na trzecim poziomie włości, nie pojawi się komunikat w obowiązkach w drogowskazie o potrzebie naprawy. To było zgłoszenie Ulanowskiego, że dobrze pamiętam, ktoś jeszcze mi zgłosił, że coś takiego było. <laughs> Oczywiście nie mieliśmy możliwości naprawy tych machin oblężniczych. W tej chwili to zostało poprawione i na tym poziomie tego komunikatu nie ma. Na wyższym już jest, mam potwierdzenie. Siódme, zmiana. Zmienione zostały oferty na targowisku w karczmie Hanzy Kupieckiej. To była duża aktualizacja. Zresztą sami wiecie, jak się wchodziło właśnie na targowisko, to te oferty tutaj w karczmie Hanzy Kupieckiej na targowisku, no były dość takie nieoczekiwane. W momentach nawet absurdalne. Ten temat został poprawiony. W zasadzie jest tak, że startując, podejrzewam, że tu już we wrześniowej rozgrywce odczujecie moc tych ofert, ponieważ jak tutaj obserwuję te oferty, które tutaj wpadają, wcześniej na przykład kupowałem w poprzedniej rozgrywce, jeśli dobrze pamiętam, chyba tam drugą chyba, coś tam poklikałem, to kupowałem dosłownie tutaj jedną, może na 20 tych ofert, a teraz praktycznie co druga, co trzecia oferta jest bardzo atrakcyjna i po prostu ją się zakupuje, także to jest niezły, niezły dopalacz, szczególnie na początku, bo później podejrzewam, że to już nie ma żadnego znaczenia przy takich kwotach. Dobrze, może jeszcze tak szybciutko, tam oczywiście oferty są wszystkie dla wszystkich graczy, żeby było porówno. Dobrze, ósmy. Nowość. W Izbie Rodu można już kliknąć na nazwę władcy, który zostanie przepisany do edytora postów rodów. To chodziło o to, że jak tu jesteśmy w głównej naszej izbie, jak na przykład klikniemy sobie chwostek, to automatycznie mamy chwostka już tutaj wpisanego, nie trzeba tego przypisywać. I w tym momencie, jeśli wejdziemy do rodu, czyli naszej izby z rodem, to mam taką samą sytuację, jeżeli kliknę, proszę bardzo, jest już przeniesione, to już działa i to już jest tutaj, na pewno łatwiej tutaj pisanie postów w ramach rodu naszego. Dziewiąty, nowość. Do drogowskazu dodany został wskaźnik postępu dotyczący zdobywania kolejnego poziomu włości. To jest zadziwiające. Powiem wam szczerze, że do tej pory jestem w szoku.
Prośba o wskaźnik nigdy, przenigdy w historii Starej Waśni się nie pojawiła. W żadnej formie i w żadnej treści. Nigdy. No oczywiście wszystkie gry strategiczne taki wskaźnik posiadają. Nie wiem, jak to się stało, że nikomu nie przyszło to do głowy. Raptem się okazuje, że tutaj w szóstej rozgrywce w wersji 6.0 mamy dużo graczy nowych i chyba z czterech czy pięciu graczy pisze o tym wskaźniku. Gdzie jest ten wskaźnik? To jest niesamowite, jak to nam umknęło. Może tu już kliknę, jest to w drogowskazie, klikniemy do drogowskazu. O, tutaj jest ten wskaźnik i gospodarczy, militarny, oczywiście na niższych poziomach, dopóki nie będziemy mieli tego ósmego poziomu, to militarny praktycznie jest cały czas na maksa. Zdobywamy, on tutaj nam się tylko wyłącznie gospodarczy nam tu się przesuwa. To jest pomocne. No Kaladan właśnie tutaj stwierdził, że przydałoby się on wcześniej, może... No szkoda, że Kaladan wcześniej nie napisałeś czegoś takiego. Pozdrawiam Kaladana. Dziesiąte, zmiana. Do podglądu wypraw wieży obserwacyjnej ze stajnią dodana została noc w wyglądzie witryny. W zasadzie, jeśli chodzi o naszą witrynę tutaj dotyczącą podglądu wypraw, ona została zdecydowanie troszeczkę graficznie dopracowana, tutaj dodano różne elementy. I teraz tak to wygląda. Jeżeli to jest noc, to jest praktycznie noc. Także mamy tutaj też noc. Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o aktualizację. Ja powiem wam szczerze, że przy starcie tej rozgrywki tych zgłoszeń i tych moich własnych wpisów pojawiło się bardzo, bardzo dużo. Na liście miałem przez moment 112, ja tu przywołałem parę razy, że to jest 112, w tej chwili już nie jest 112. Uwierzcie mi, że dużo, dużo poprawek, które są takie, to są mikropoprawki praktycznie. Ja ich nawet nie umieszczam tutaj w aktualizacji, bo to jest bez sensu totalnie, bo w tym momencie tych aktualizacji miałbym w tym momencie 20 punktów i musiałbym kolejną robić, a to jest bez sensu. Także ja już dużo rzeczy pominąłem. Właśnie z tej drobnicy, w zależności ile czasu mi to zajmuje, jeżeli coś mi zajmuje czasu, powiedzmy tam więcej niż te 15 minut, to ja to wpisuję na naszą aktualizację, a teraz już nie wpisuję. Gdzie wcześniej było tak, że ja wszystko wpisywałem, nawet każdą, jak to się mówi, poprawkę gdzieś tam w jakąś drobną, też wpisywałem w aktualizacji. Teraz tego po prostu nie czynię. Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o część dotyczącą aktualizacji naszej z numerkiem 6.51. No i przejdźmy teraz do naszej rozgrywki. Ale nim tu przejdę, to właśnie już mam tutaj dyplom od Brodiego. Pozdrowienia dla Brodiego. Od Brodiego dla Miszy. Misza ten dyplom zapewne otrzyma oczywiście Misza jest podwójnym zwycięzcą poprzedniej rozgrywki, czyli z numerkiem 5. Wielkie gratulacje i Misza prawdopodobnie w poniedziałek otrzyma to osobiście. Dobrze, to by było na tyle. Lećmy teraz do najważniejszej rzeczy, czyli do naszej topki, ponieważ tu się dużo dzieje. Ostatnio była taka sytuacja, że ja tutaj właśnie tę topkę naszą przywoływałem To w zasadzie Adgaro był takim trochę nieoficjalnym jakby liderem, koszulkę tą żółtą, naszego lidera, w naszym peletonie utrzymywał dość długo. No w tej chwili mam takie wrażenie, że tutaj co dwie, co trzy godziny, co dosłownie co chwilkę, nasz lider się wymienia. No ja może przywołam tych naszych liderów, których ja już po prostu widziałem na naszym jakby pierwszym miejscu tutaj, czyli to jest Mona Lisa. Wielkie gratulacje. Adgaro. No to wiadomo, to wcześniej byłeś, teraz znowu. Chocimir. No moje gratulacje wielkie. Wujomira jeszcze nie widziałem, ale widziałem Kleopatrę. Wielkie gratulacje. No i teraz słuchajcie, w zasadzie tych czterech graczy, którzy tu się wymieniają, których ja widziałem, Mona Lisa, Adgaro, Chocimir i Kleopatra, to są nowi nasi gracze. Także wielkie, wielkie gratulacje. No, Wujomira nie widziałem, bo w tym momencie musiałbym Wujomira też, on teraz w tej chwili jest na czwartym miejscu, Wujomir przywołać, ale Wujomir to jest, jak to się mówi, ekipa stała starej waśni. No zobaczymy, może akurat Wujomira zobaczę w którymś momencie na pierwszym miejscu, czyli założy koszulkę lidera. No i oczywiście tutaj odczytam właśnie kolejnych w naszym peletonie właśnie miejsca. Markuson jest na szóstym miejscu. Wielkie gratulacje, podejrzewam, że w poprzedniej rozgrywce zagrałeś, teraz po prostu jesteś na szóstym miejscu, no po prostu rewelacja. Bolemir wziął się do roboty, widzę siódme miejsce, bo wcześniej rozgrywki jak rozgrywałeś, to było tak, że tam gdzieś byłeś koło 10-15 miejsca, a teraz siódme miejsce, Bolemir, super. Ósme Mieszko goni tutaj, cześć. Wydaje mi się, że Mieszka też widziałem w którymś momencie na pierwszym miejscu, ale wiadomo, Mieszko to jest gracz, który od wielu lat gra w Starą Waśń. Dziewiąty Ulanowski. Ulanowskiego mogłem też zobaczyć, ale tego nie jestem pewny. Dziesiąty Misza. Miszy to nie widziałem na pewno. 11. Fede była też, jak najbardziej. 12. Asgorod Stary. No ciebie to nie widziałem. 13. Virtual. Już może tutaj odczytam, bo już tam reszty chyba raczej nie widziałem na czołówce peletonu. 14. Rozmaryn. Wielkie gratulacje, naprawdę super. Twoja pierwsza rozgrywka. Mega. 15. Dante, chyba to jest twoja druga rozgrywka, także rewelacja. Rolf Brodaty, to moje konto. Tak, widzę, trochę utknąłem na tych, gdzieś tak właśnie ten 17-18 miejsce. No wiadomo, nie za bardzo dużo klikam, chociaż klikam, staram się tutaj klikać, no ale wiadomo, jest dużo, dużo roboty przy samej starej waśni. 18 Kaladan. To już Kaladana tu wywołam, wielkie gratulacje. 19 Ligia. 20 Ragnar. No i mamy tutaj 21 Adan, to jest nowy gracz zupełnie. 22 Blantozaur, super. Później mamy już poziomu trzeciego, mamy tak, 23 Gromek. Gromek chyba się tutaj nie garnie tutaj, żeby cisnąć mocno. 24 McKenobi, 25 Assassino, 26 Mściwoj, to jest nowy gracz. 27 Hrabia Małopolski, 28 FM Femte, to jest nowy gracz. 29 Mitsu, 30 Olafek, nowy gracz, Boromir 31, no Boromir widzę już, przepraszam, nie Boromir, Boromir, przepraszam, na 31, widzę tutaj pogrywasz sobie, także rewelacja. 32 Żel 83 to nowy gracz, no i mamy poziom drugi. Bibosz, 33, 34 Księżniczka, 35 Gozdi, 36 August, August goni, bardzo późno się zarejestrowałeś, ale lecisz, 37 Jorwood, super, 38 Shuit. No i tutaj mamy już ekipę z poziomu pierwszego i tutaj mi się wydaje, że tak, Mścigniew, czyli 39, 40 Dusza, 45 Karol Wielki, tu się odzywał w karczmie, także chyba coś tutaj klika. 42 mi się nie chce już, coś tu chyba zaczął działać. 43 Staszek, a już nie wiem czy Stasi jeszcze, może na 44. Wydaje mi się resztę, że to chyba już będzie, bo tu Ketila mamy na 45. Wydaje mi się, że tu mogą być już resztę, chociaż jeszcze może Recik, może coś tu jeszcze podziała. Ale zresztą wydaje mi się, że to chyba będą farmy, farm będzie potwornie dużo, także będziemy mieli tego naprawdę, naprawdę dużo tych farm. To praktycznie w tej chwili już mamy kont zarejestrowanych. Podejrzenie jest, że trochę te boty jednak coś działają, bo dużo jest osób, które właśnie tutaj, którzy nie mają nic zdobytego, ani w gospodarce, ani w militarce, nie mają żadnych punktów. Mam wrażenie, że to są chyba boty jednak, które gdzieś tutaj się ładują, ale to jest moje podejrzenie, temat jeszcze nie sprawdziłem. No to jak widać po prostu 145 jest naprawdę rewelacja, czyli za praktycznie o godzinie 18 w sobotę będą wyprawy na farmę, będzie farmienie, <laughs> na potęgaż będzie furczało. Dobrze, to by było na tyle. Jeśli mi coś umknęło z ważnych tematów dotyczącej rozgrywki trwającej właśnie z numerkiem 6, to oczywiście to przywołam w następnym filmie, postaram się. Także dziękuję ślicznie za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Jeszcze raz na koniec poproszę o subskrypcję tego kanału, zostawienie komentarzy i lajkowania. Dziękuję ślicznie za wsparcie. No i do zaklikania w gospodzie starowaśniowej. Pozdrawiam serdecznie.